Siemano. Tak nasłuchuję, bo słyszałem, że ktoś po torze jeździł, ale już chyba nie jeździ, bo cisza. No słabe miejsce trochę wybrałem, żeby się zatrzymać. Ostatnio na YouTubie przeczytałem komentarz, że nie nagrywam napraw, to znaczy, że nie pokazuję, jak coś naprawiam. No powiem tak, ogólnie to nie ma za bardzo czasu na to, jak jest coś ciekawego, to pokazuję. I tak naprawdę dzielę się z wami taką wiedzą, że no co wiem, to mówię. Czasem się mogę pomylić, wiadomo. Jeśli ogólnie chodzi o te Kawasaki, no to też przestawiałem TPS-a w nim, bo nie chciało ogólnie za dobrze odpalać, no i myślę, że teraz jest sporo lepiej, no ale zobaczymy. Właśnie miałem na ten tor jechać i nie wiem, czy jechać, czy nie. Komarów jest tyle w lesie, że mogą cię opierdzielić. <clears throat> Ale uważam, że odpala teraz fajnie. Obstawiacie, że odpali od pierwszego? No na biegu to nie odpali. Tylko ustawię punkta, żeby nie było. Kurde. No będzie chwila prawdy. Odpaliło, ale zazwyczaj robię tak, że kilka razy tak odpalam, no ale mówię, no inaczej jak jest motor mega rozgrzany, inaczej tak na tym, no zobaczymy. Myślę, że będzie zarąbiście, znaczy widzę, że jest dobrze, nie? Jeśli chodzi o ustawianie tego TPS-u, kurde, pasowałoby kupić sprzęt do tego, bo to te ustawianie na oko, no ale no pomogło. Zaraz coś napiszę, no ustawiłeś TPS-a, zaraz dziurę w tłoku wypali. Ogólnie jakby źle odpalał, to by mogło i wypalić. Nawet nie wiem, czy mi paliwa starczy, kurde. Coś tam jest. Powoli może się dojedzie, najwyżej będę pchał. A jeszcze jest taka rzecz, co nie zrobiłem w sumie. Bo to takie pierdoły, tam klamkę poprawiłem, czy jakieś śrubki brakowało, ale tu jest taka rolka. Ona tak grzechocze, że chyba mam nawet tako. To jeszcze to muszę zrobić. Napęd spoko naciągnięty. Jak się siedzi, to no taki luz powinien mieć. Że nie był na sztywno. No dobra, jedziemy. A, jeszcze obejmę na wydech muszę założyć. No i przede wszystkim trzeba sprzęta przetestować, wiadomo. Ale nie, naprawdę powiem wam, no zajebiście odpala. Praktycznie, no widzicie, jak nie kopnę, to odkopa. No mam nadzieję, że majstrowi też tak będzie odpalał.
Kurwa, jakieś wariaty lecą. <laughs> Ja pierdzielę. Agenty. Chłop w szoku. Jakie te górki są, czy trzeba się bardziej rozpędzać, czy mniej? Takie nie za małe, nie za duże. Tą to trochę za wolno szłem, to można na pełnym gazie było. To może zrobię jeszcze raz to, bo no pamiętam, że kurde, ale i tak miałem czwórkę. Trzeba ze zrytym się pościgać będzie. Teraz było gites. W sumie te górki są na pełny gaz, bo to kurde, zawodniki projektowali, to przeskoczyć nie przeskoczę chyba. No to teraz tą. Ta chyba większa. Chyba. Na końcu to i chyba spierdzielam do domu. Kurde, sam jeżdżę, sam się zakurzyłem. Kurde, ale bez kitu 250 to jest taka zabawa na torze. No dobra, jedno kółko mogę zrobić. W sumie. W zasadzie te górki są sporo bezpieczniejsze niż były wcześniej, więc tu zrobiłem dalszy skok niż tam, więc oki. Jedno kółko.
Uhu. Zła pozycja. Za wolno trochę. 2, 3, 4, 5. O jakieś pół metra za blisko. No duma mi nie pozwoliła nie skoczyć, bo jak Juby skakał, no to kurwa. No i ja musiałem. Styknie.